Siema. Dzisiaj pogadamy o żyłce i plecionce. Wiecie, o co kaman? No to zaczynamy. Najpierw klasyczna żyłka. Jest rozciągliwa, co amortyzuje szarpnięcia ryby, tak jak amortyzatory w starym Polonezie. Do tego jest zazwyczaj tańsza niż plecionka i sprawdza się w czystej wodzie, jak ta w mazurskich jeziorach. Ale no właśnie, jest jeden haczyk. Łatwiej ją zerwać i szybciej się zużywa, niczym opony w bolidzie Formuły jeden. Teraz plecionka. Mocna jak pudzian i nierozciągliwa, czuć każde, nawet najdelikatniejsze muśnięcie, jakby ryba dzwoniła do ciebie dzwonkiem. Dłużej też wytrzymuje i dalej leci, jak ten oszczep Fajdka na olimpiadzie. Minusy? Ryby ją lepiej widzą, no i cena. Czasem trzeba sięgnąć głębiej do kieszeni, jakby się na Stadionie Narodowym piwo kupowało. No to co wybrać? Łowisz w czystej wodzie i liczysz każdy grosz, jak typowy warszawiak. Bierz żyłkę. Potrzebujesz mocy i czułości, jak na randce w Łazienkach. Plecionka to jest to, tak czy siak, połamania wędek.